Moja działalność polega na wideofilmowaniu, fotografii ślubnej, ewentualnie malowaniu obrazów i usługach drobnych foto-wideo. Obrazy maluję głównie z przyjemności, to jest dla mnie, powiedzmy, no taka pasja, którą sobie włączyłem do działalności, ponieważ całe studia malowałem dla znajomych, obrazki i tak dalej. Jeżeli już y, otwierałem działalność związaną z filmem i fotografią, wtedy y, włączyłem sobie po prostu tę, tą działalność do, do swojej firmy. No i teraz czasami też u-, udaje mi się mieć jakieś zlecenia z tym związane.
Dla kogo są przeznaczone te pańskie usługi?
No przede wszystkim dla par młodych, bo głównie moja działalność polega na filmowaniu i fotografii ślubnej, czyli pary młode jak najbardziej, a obrazy dla wszystkich. Każda uroczystość, każde, powiedzmy, urodziny, imieniny, Dzień Matki i tak dalej, na święta jako prezent, także no praktycznie dla każdego.
A dlaczego akurat fotografia i media to jest, są pana zainteresowania, czy to jest wykształcenie?
To znaczy jestem po historii sztuki, czyli pośrednio moje y, zainteresowania były od początku z tym związane. No z tym, że bardziej uczyłem się teorii, a tutaj po prostu postawiłem na praktykę i z tym, że to już we własnym zakresie się uczyłem tego wszystkiego.
Od kiedy prowadzi pan tę działalność gospodarczą? Jak długo?
Działalność prowadzę od czerwca dwa tysiące siódmego roku, czyli już praktycznie dwa lata.
Skorzystał pan z dofinansowania ze środków Unii Europejskiej. Jak to wyglądało, kiedy pan się zdecydował?
To znaczy sam pomysł powstania firmy powstał praktycznie na ostatnim roku studiów. Wtedy zacząłem się rozglądać za jakąś stałą, porządną pracą i po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że nie ma takiego stanowiska pracy, o które bym się chciał starać, bo nie było po prostu możliwości, żebym wszystkie swoje zainteresowania łączył w tej pracy. Także postanowiłem sobie, ja się zawsze śmieję, że postanowiłem sobie wymyślić to stanowisko pracy. No i się udało, wiadomo, że trwało to, no powiedzmy z pół roku, wymagało trochę czasu i wysiłku, ale ostatecznie się udało, jestem z tego bardzo zadowolony.
Ale kiedy pan skorzystał z dofinansowania?
Z dofinansowania skorzystałem w dwa tysiące siódmym roku w kwietniu. Przed rozpoczęciem działalności dwa, dwa miesiące praktycznie wcześniej zacząłem się starać.
Przed...
Ostatecznie w maju dostałem decyzję i od czerwca zacząłem już działalność prowadzić.
Na co wydał pan pieniądze?
Pieniądze wydałem głównie na kamerę i cały sprzęt z tym związany, częściowo też na wyposażenie komputera, na programy graficzne do montażu filmów. Później za zarobione pieniądze kupiłem sobie aparat i tak dalej, ale to już za, za te pieniądze, które Udało mi się zarobić. Firma się rozwija, cały czas są coraz, jest coraz więcej ludzi, którzy są zainteresowani moimi usługami, także nie mogę narzekać.
Ale prowadzi Pan tą działalność jednoosobowo?
Jednoosobowo, tak. Oczywiście mam plany związane z rozwojem firmy. Chciałbym kiedyś w przyszłości zatrudnić dodatkową osobę, powiedzmy, jako dodatkowego fotografa lub operatora kamery. Chciałbym też otworzyć profesjonalne studio fotograficzne, no ale wiadomo, to na to trzeba czasu. Ale wszystko idzie w dobrą stronę, także myślę, że jakoś mi się uda.